Dzień dobry, witam serdecznie, Paweł Kmiecik, Poranek S24. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Piotr Kuczera, prezydent Rybnika i przewodniczący Śląskiego Związku Gmin i Powiatów. Dzień dobry, panie prezydencie i panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dziś w roli drugiej i o rolę drugą, a dokładnie mówiąc o tak zwaną uchwałę antysmogową będziemy i będę pytać, a dokładnie mówiąc ta uchwała nosi nazwę Uchwała w sprawie wprowadzenia na obszarze województwa śląskiego ograniczeń w zakresie eksploatacji instalacji, w których następuje spalanie paliw, ale uchwałą antysmogową powszechnie i potocznie jest zwana. Pytanie więc pierwsze, zegar tyka. Od stycznia kontrolę bez taryfy ulgowej, jeśli chodzi o antysmogową uchwałę?
No, do tego zobowiązuje nas prawo od 1 stycznia i rzeczywiście nie chciałbym tu wysłać fałszywego sygnału, że właściwie nic się nie zmieni, bo zmieni się właściwie wszystko. Oto samorządy mają narzędzie, aby przystąpić do kontroli, aby egzekwować wymianę źródeł ciepła, które zgodnie z uchwałą powinny zostać wymienione. Chodzi w tym wypadku od stycznia 2022 roku o te najstarsze piece, piece bez certyfikacji. Stąd taryfa ulgowa tylko dla tych, którzy poczynili pewne wysiłki i taki był zamysł programu referencyjnego w pewnym sensie, przygotowanego przez Śląski Związek Gmin i Powiatów przy współpracy z Urzędem Marszałkowskim. Zatem mamy pewien plan jazdy i chcemy go bardzo konkretnie realizować, a właśnie tylko po to, czy aż po to, aby uchwała antysmogowa realnie weszła w życie.
To nie będzie tak, że bez względu na wszystko 1 stycznia, jeśli ktoś nie wymieni tak zwanego kopciucha, to zostanie ukarany. Jak pan prezydent wspomniał, jeśli ci, którzy poczynili pewne działania, no właśnie, cóż to też oznacza poczynić pewne działania, na czym to polega, czyli kto może jeszcze nie być ukarany. Oczywiście nie zachęcamy do tego, żeby korzystać z tych furtek.
Nasze rekomendacje idą w takim kierunku, aby przede wszystkim wskazać na to, że prawo obowiązuje.
Z drugiej strony życie przynosi takie przypadki, a właściwie wolny rynek przynosi takie przypadki, że na przykład ktoś ma zamówiony piec, ma podpisaną umowę, środki wpłacone, a niestety on nie dotarł. Ma podpisaną umowę z osobą, która ma montować dane instalacje, a niestety ta osoba ma tyle zamówień, że nie jest w stanie się z tego wywiązać. Otóż są przypadki, że ktoś ma gotową instalację gazową, ma piec, a niestety spółki gazownicze nie zdążyły podłączyć gazu. Stąd tutaj mamy taką rekomendację, między innymi w tych wypadkach, aby podchodzić do każdego przypadku indywidualnie, ale też, i to jest bardzo ważne zastrzeżenie, i o tym głośno chcemy mówić, że będzie tak zwana rekontrola, czyli ponowna kontrola w okresie zaznaczonym w protokole. Nasze rekomendacje posiadają taki załącznik, czyli gotowy protokół, który właśnie opisuje wszystkie te sytuacje, ale też wskazuje na konkretny termin, gdzie ponownie służby gminne, Straż Miejska, pracownicy Wydziałów Ekologii będą przychodzili i będą mówili: sprawdzam, ponieważ chcemy wesprzeć wszystkich tych, którzy poczynili przygotowania, poczynili pewne wysiłki, aby odpowiedzieć na wezwanie uchwały antysmogowej. No a chcemy dać jasny sygnał wszystkim tym, którzy nie zrobili nic, że czas nieuchronnej kary się zbliża.
1 stycznia to akurat czerwona kartka, dzień wolny, to pewnie jeszcze może niekoniecznie tego dnia będą kontrole. Zresztą trzeba będzie jeszcze odespać Sylwestra, ale już po 1 stycznia, jeśli ktoś faktycznie podjął działania, warto mieć dokumenty, które wskazują na to, że oczekuje na realizację tej swojej domowej inwestycji.
Tak, no ale ja też chcę przypomnieć, że od 1 lipca wchodzi program, czy wszedł program ewidencji emisyjności budynków. To oznacza, że przez cały rok, czyli od 1 lipca 2021 do 1 lipca 2022 mamy obowiązek zarejestrować swoje źródło ciepła. I to też będzie na pewno system, który będzie wspomagał tę kontrolę. To się tworzy dosłownie na naszych oczach i gmina, ale też poziom ministerstwa, poziom rządowy będzie miał jasną informację, z jakim źródłem mamy do czynienia. Z punktu widzenia gmin, Straży Gminnych Wydziałów Ekologii na pewno nastąpi w wielu gminach wzmocnienie tychże patroli, ponieważ jest ogólne przekonanie, że w województwie śląskim dzisiaj smog jest podstawowym problemem. Ja tutaj na pewno chcę podziękować wszystkim tym, którzy współtworzyli te rekomendacje, bo ta świadomość właśnie u tych instytucji jest, to Urząd Marszałkowski, to na pewno Górnośląska Zagłębiowska Metropolia, to na pewno Instytut Chemicznej Przeróbki Węgla, alarmy smogowe, inicjatywy oddolne i oczywiście członkowie Śląskiego Związku Gmin i Powiatów.
I właśnie Śląski Związek Gmin i Powiatów powołał zespół roboczy, który ma tematem tak zwanej uchwały antysmogowej się zajmować. Czym się zajmuje zespół roboczy?
No, takim podstawowym zadaniem było właśnie przygotowanie rekomendacji. One powstały i na pewno ten temat jest na tyle żywy i ważny, że będzie stale przez Śląski Związek Gmin i Powiatów monitorowany. Z punktu widzenia zainteresowania naszych gmin na pewno skupiamy się z jednej strony na majątku własnym gminnym, myślę tu o tym zasobie szkół, strażnic OSP, domów kultury, ale też zasobie komunalnym, czyli zakłady gospodarki mieszkaniowej, ale również współpracujące z miastami spółdzielnie. Tu ten dialog jest potrzebny, ta rozmowa cały czas jest potrzebna, no bo jesteśmy wszyscy na etapie pozyskiwania środków europejskich, pozyskiwania dotacji, poszukiwania źródeł finansowania tych potężnych dla miast, miasteczek czy mniejszych miejscowości inwestycji. To dzisiaj jest problem strategiczny, problem podstawowy, stąd też Śląski Związek Gmin i Powiatów będzie monitorował i wspomagał wszystkie te działania.
Kilka dni temu odbyła się konferencja dotycząca wdrażania zapisów tzw. uchwały antysmogowej. No i pytanie do Pana, bo wspominał Pan o tym, że czas edukacji już się skończył, więc na jakim etapie, jeśli chodzi o wdrażanie tejże uchwały, jesteśmy?
No ja pamiętam doskonale rok 2017 i też salę Sejmiku Śląskiego, gdzie była uchwała antysmogowa prezentowana. Minęły 4 lata, czyli ten okres przejściowy, gdzie mieliśmy szansę wszyscy się przygotować. W różnym stopniu to się udało, z różnych względów. Na przykład środki europejskie, myślę tutaj głównie o większych miastach, nie zawsze wpłynęły, czy nie zawsze udało się wygrać konkursy, ale dzisiaj mówi nam to wprost dokument uchwały antysmogowej. No jest czas, gdzie pierwszy etap realizacji przed nami. Ja bardzo bym chciał, aby pewna masa krytyczna się przewaliła, to znaczy, że te osoby, które zainwestowały w swój zasób, myślę tu o osobach prywatnych, to osoby, które poszukiwały środków dotacyjnych i również te osoby, do których trafiła edukacja, bo gminy, ale też i Śląski Związek Gmin i Powiatów wykonał duży wysiłek, aby edukować mieszkańców w ciągu tych 4 lat, mówić o tym, gdzie szukać pieniędzy, gdzie szukać tych pieniędzy dotacyjnych. No i dzisiaj też jest te pierwsze sprawdzam. To nie jest popularne, gdy ktoś mówi o karach, ale też nasze rekomendacje mówią o jednej rzeczy. Pierw popatrzymy, czy mieszkańcy, ale również gminy dokonały jakiegoś wysiłku, poszukiwały środków, czy udały się te poszukiwania, udały się wszystkie procesy inwestycyjne. Jeżeli nie, no to na pewno wskazujemy, że będzie kolejna kontrola i tych zaangażowanych nie chcemy karać, a na razie tylko upominać. Tych, którzy nie zrobili nic, wysyłamy jasny sygnał, ta kara jest nieuchronna.
Czy w kwestii walki ze smogiem jest coś, co można byłoby zrobić inaczej, lepiej? Czy jest jakaś słabość tych działań antysmogowych?
Ja przyznam się, że ja bardzo wierzę w gospodarkę wolnorynkową i Tutaj dla mnie takim pierwszym elementem jest po prostu cena paliw. Myślę, że tutaj dzisiaj dość dużą słabością może być po prostu galopująca cena na przykład gazu czy prądu. Myślę, że w tym obszarze można by się pokusić o pewne działania związane z łagodzeniem polityki akcyzowej na przykład państwa, aby te źródła były tańsze i być może też ten element czysto ekonomiczny mieszkańców by szybciej przekonywał. No dzisiaj jesteśmy w przededniu tworzenia budżetów, czy właściwie pokazywania budżetów do 15 listopada. Trzeba je zaprezentować, no i z nich jasno wynika, że ceny prądu dla samorządów wzrosną o około 60%. To też oczywiście dotyczy naszych mieszkańców, dotyczy prywatnych posesji. Myślę, że ten element dość mocno może zaburzyć tą politykę antysmogową, no ponieważ trudno przekonywać mieszkańców do czegoś, gdy tak naprawdę w ciągu ostatnich 2 lat te ceny niestety dość dramatycznie nam rosną. Myślę, że cały czas potrzeba edukacji, potrzeba zmiany mentalności, potrzeba oczywiście dotacji i mówienia o tych dotacjach, no ale też trzeba jasno i odważnie mówić o tym, że dla tych, którzy nic nie zrobili, ta kara jednak będzie.
Ostatnie tygodnie, ostatnie miesiące tego, żeby podjąć działania w kwestii wymiany tak zwanego kopciucha. Zachęcamy, nie tylko warto, bo chodzi o zdrowie, ale warto uniknąć mandatu.
Dokładnie tak, ja zachęcam do takich działań, no bo nasze zdrowie jest dzisiaj najważniejsze. Pomyślmy o tych najmłodszych, którzy w sposób wybitny cierpią z powodu smogu. No i nie bójmy się tej zmiany. Ona może przynieść tylko lepszy komfort życia w naszych miejscowościach.
Dużo zdrowia.
Również dziękuję pięknie.
Bardzo dziękuję Państwa i moim gościem był Pan Piotr Kuczera, prezydent miasta Rybnika i przewodniczący Śląskiego Związku Gmin i Powiatów. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.